Witam was! Jest godzina czternasta trzynaście, a ja jestem dzisiaj bez koszulki. Prima aprilis, bo się pomylisz! Mam na sobie brązową koszulinę, daliście się zrobić w ciula. Wielkanoc to ten magiczny czas, kiedy można na śniadaniu rezurekcyjnym postukać się jajami z innymi członkami rodziny. Kurwa, jaja członki. Można poświęcić właśnie te jajeczka, kiełbasy, jakieś tam baranki zrobione z cukru. Święconka minus dwa do bolesnej obstrukcji. Kiedyś właśnie zrobiłem takie niezłe jajca i utworzyłem z kiełbasy i jajek takiego kutaska, prawda? Osłaniam ten obrus, żeby proboszcz poświęcił tym swoim pędzlem i on taką minę zrobił, jak kot srający na pustyni. Później na zakrystii mnie tak ciągał, oczywiście za ucho w ramach przestrogi. Miałem kiedyś królika Janusza. Królik Janusz był super, bo miał takie uszka jak zając stojące i raz mu tylko dałem ziarenko, a on później wpierdalał swoje gówno cały czas. Takie było swoiste perpetuum mobile. Janusz miał tylko jedną wadę. Spierdolił mi. I od tego momentu, gdy innym królik wielkanocny przynosił jakieś, prawda, tamagotchi albo nowe majtki, to ja siedziałem w kącie jak oszołom w obsranych gaciach i bez tamagotchi. Janusz, gałganiarzu, za te wszystkie lata upokorzeń, mam nadzieję, że to kurwa widzisz. Nie można oczywiście zapomnieć o tradycji malowania jajek. Ja pomalowałem swoje jajka, tam posypałem, prawda, cukrem, pudrem. Wpadłem na taki pomysł, że może stanę sobie przed jakimś kotem, ściągnę gacie i mogę wam to z czystym sumieniem polecić. Po prostu moje jaja zostały doszczętnie wypieszczone. A jeżeli chodzi o takie zwykłe jaja, to pisanki też tutaj mam. O, proszę bardzo. drugiego kwietnia. Pruszy śnieg. Pięć minut później i kurwa słońce napierdala, no. No patrzcie państwo. Wesołych świąt, kochani! I pamiętajcie, że nie po to Jezus Chrystus umierał na krzyżu, żebyście mieli teraz upierdolone okna. Proszę mi to natychmiast posprzątać. Na razie.